Cześć, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem tematycznym, dedykowanym, ponieważ zrobimy sobie dzisiaj krótkie podsumowanie i recenzję produktów samoopalających, a mianowicie samoopalaczy marki St. Moriz. Jak mnie śledzicie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja jestem totalną fanką i maniaczką samoopalaczy, produktów brązujących i samoopalających. I na dobrą sprawę, jakbym tak miała się zastanowić, to dziewczyny, najdłużej jestem wierna marce St. Moriz. Od niej zaczynałam swoją przygodę z samoopalaczami i na dobrą sprawę potem dużo testowałam, dużo próbowałam, chciałam czegoś nowego i zazwyczaj zawsze wracałam sama do marki St. Moriz z tego względu, że po pierwsze ma przepiękny efekt na skórze, to jak produkty zostają i dają, jaki efekt dają na ciele, na twarzy, to mi się strasznie podoba. No i plusem jest to, że jest to marka, która cenowo wychodzi naprawdę bardzo fajnie. Na rynku mamy, czy też polskim, czy zagranicznym, mamy naprawdę bardzo duży wybór produktów do opalania, czyli samoopalaczy. Począwszy od takich naprawdę mega drogich kosmetyków, które też testowałam i stwierdzam, że słuchajcie, nie ma co przepłacać, naprawdę. Także dzisiaj Wam pokażę parę produktów, możliwości różne, jakie możecie wybrać. Dzisiaj też będę się opalać samoopalaczem, aczkolwiek już mi, no jeszcze mi się trzyma ta opalenizna, ale już czuję po prostu gdzieś tam taką głupią potrzebę dla samej siebie, żeby się opalić. I zacznę może od produktu, z którym na dobrą sprawę jestem najdłużej. Na dobrą sprawę, od czego musicie zacząć? Ja filmik już o samoopalaczach robiłam. Na moim Instagramie jest też taka relacja wyróżniona pod tytułem samoopalacze i tam jest przegląd różnych samoopalaczy, które ja używam. Jeżeli miałabym zacząć od tego, jak w ogóle przygotować skórę do samoopalaczy, do smarowania samoopalaczem, to myślę, że tutaj musiałabym się bardziej zagłębić i zrobić, tak myślę, zrobić drugi osobny filmik, w którym będę Wam właśnie pokazywać, jak te samoopalacze aplikować, bo teraz nie pokażę Wam, jak się je aplikuje, ale ja już kilka razy na dobrą sprawę, jak tak myślę, na swoim kanale na YouTubie oraz na Instagramie, ja już to pokazywałam. Najważniejsze jest to, że skórę trzeba porządnie wypeelingować i wyczyścić dzień wcześniej zanim nałożycie samoopalacz. No i nie obejdzie się, słuchajcie dziewczyny, bez rękawicy. Ta jest nowa, akurat właśnie ze St. Moriz. Mam dwie inne, które używam. Jedna z innej firmy, druga totalnie taka no name. No i tą sobie po prostu zostawiłam, bo nie będę wykorzystywać wszystkich rękawic, które posiadam. Tylko ją zostawię, ale pokażę Wam, jak wygląda ta rękawica. Rękawica do samoopalaczy, taka, ta jest akurat taka typowo najprostsza. Są rękawice też, które mają takie jakby paluch, wiecie o co chodzi, tak jak dzieci mają te rękawiczki, rączka i paluszek. W każdym razie tutaj mamy coś takiego. To rękawica zazwyczaj jest wykonana z takiej mikrofibry jakby, z takiej delikatnej gąbkopianki i tu akurat też tak jest. To jest tutaj naprawdę niesamowicie milutkie i delikatne. To tworzywo tutaj. To jest materiał. Rękawica służy do tego, że aplikujemy produkt na rękawicę i okrążnymi, takimi kolistymi ruchami wcieramy. Także bez rękawicy ani rusz, bo możecie sobie plamy porobić, bo możecie sobie krzywdę zrobić, a tego chyba nie chcemy. Czasami piszą do mnie dziewczyny, które właśnie w temacie gdzieś tam samoopalaczy, że piszą, że próbowałam, tak zachwalałaś, zrobiłam sobie plamy, a używałaś rękawice? No nie, a trzeba? No trzeba. Jak, słuchajcie, nie macie rękawicy takiej odpowiedniej do aplikacji produktów samoopalających, no niestety, możecie sobie plamy porobić na dłoniach, po ciele. Po prostu jak macie taką rękawicę, większa jest powierzchnia, łatwiej aplikować produkt. Także rękawica numer 1. No i przechodzimy już teraz typowo do produktów. Jeżeli mam powiedzieć, to tak, na przykład marka St. Moriz posiada w swoim asortymencie naprawdę dużo produktów. Różna formuła, różna konsystencja i tak dalej. Ja tutaj mam pianka. Tą piankę akurat, słuchajcie, kupiłam na Cocolicie. Ja tam zaopatrywałam się w sumie od zawsze w produkty St. Moriz. Później mamy coś, co ja nowego sobie kupiłam właśnie też na Cocolicie. Jest to Tanning Lotion, czyli taki żel, powiedziałabym, taki balsamik. Taki sam, ten sam, tylko w innym odcieniu otrzymałam właśnie z St. Moriz. Ten, który kupiłam sobie na Cocolicie, jest w odcieniu Dark. Tutaj mam medium i mamy jeszcze to, co ja mam. Jest to spray po prostu, spray samoopalający. Ja do czynienia ze sprayami już miałam wielokrotnie. Pamiętam, że lata, lata temu używałam sprayu chyba z Avonu.
Ogólnie formuła spoko, lekki, delikatny, ale odcień akurat tamten był beznadziejny. No i tutaj jeszcze, słuchajcie, dostałam takie kropelki brązujące Radiant Glow oraz produkt do makijażu, jakim jest bronzer z rozświetlaczem. No i słuchajcie, może zacznę od numeru 1, który najczęściej i najdłużej używam. No jest to pianka. Zaletą takiej pianki jest to, tej akurat konkretnie, jest to, że ona, słuchajcie, jest koloru brązowego, czyli jest ciemna. Widzimy, gdzie ją aplikujemy. Ja pozwolę sobie ją, słuchajcie, a może nałożę tu na folię, żeby po prostu się nie poplamić. Patrzcie, tak wygląda pianka. Bardzo lekka, bardzo delikatna, niesamowicie wydajne są dziewczyny pianki. O, tak. Ona się już tutaj rozpływa, więc ja ją może położę. Bardzo, bardzo fajnie, naprawdę niesamowicie lekko i łatwo się aplikuje pianki, jeżeli chodzi właśnie o samoopalacze. Jeszcze jak pianka ma ciemny kolor, tak jak tutaj akurat w przypadku St. Moriz, to możecie być spokojne, że wiecie, gdzie nakładacie produkt. Jest bardzo dużo pianek samoopalających na rynku, które są tak jakby przeźroczyste po prostu i nie widzicie, gdzie aplikujecie produkt. Tutaj mamy to ułatwione. I teraz tak, słuchajcie, tutaj mam takie ogromniaste opakowanie XXL, które właśnie kupiłam na Cocolicie. Zaraz coś więcej na ten temat Wam powiem, co mam na myśli, tylko podsumuję wszystkie produkty. Ale jak mam powiedzieć, to tak, pianka jest niesamowicie lekka, delikatna, bardzo szybko się wchłania. Skóra jest taka bardzo, bardzo delikatna po nałożeniu właśnie tej pianki. Później mam coś, co właśnie testowałam. Z ciekawości zakupiłam sobie właśnie na Cocolicie i muszę Wam powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo wydajne. A tutaj mamy znowuż też ciemny produkt, on jest ciemny. I jak mam tak profesjonalnie Wam pokazać właśnie, jak to wygląda, to możecie zobaczyć, że o, to jest bardzo, bardzo ciemne. O, tutaj mamy go. O, widzicie? Tutaj jest ten żel i on jest naprawdę bardzo ciemny, natomiast wydaje mi się, że jest wydajniejszy właśnie niż pianka. Wytrę sobie to tutaj, żeby nie pobrudzić się, no, w ten oto sposób. No, ten żel jest, powiem Wam szczerze, że wydajniejszy. Tak mi się wydaje, takie mam wrażenie, że on jest po prostu wydajniejszy i mniej trzeba go nałożyć na jakąś tam poszczególną partię ciała, jak już z doświadczenia wiem, ile na przykład mi starcza tej pianki. Niesamowicie piękny efekt daje na ciele. Ten odcień dark po jednej aplikacji na noc nałożonej, rano jesteście delikatnie muśnięte słońcem i to tak naprawdę bardzo ładnie wygląda.
Jeśli miałabym porównać ten lotion, ten żel i balsam i piankę, no to wiadomo, że ten troszeczkę dłużej będzie, słuchajcie, tak jakby wysychał na skórze, także, ale to jest kwestia po prostu, jak jesteście nago w łazience, opalacie się, czy gdzieś się tam opalacie, to ciało posmarujecie, chwilę poczekacie i możecie założyć śmiało piżamę. No z tego jestem naprawdę bardzo zadowolona. Jestem tylko ciekawa, jak się ma odcień medium do odcienia dark, ale tego jeszcze nie sprawdzałam. Dzisiaj spróbuję i jutro Wam dam znać na Instagramie. Także dzisiaj spróbuję sobie ten odcień medium. Kolor w opakowaniu mają taki sam, zapach. Ładny jest ten zapach. Mi absolutnie, dziewczyny, nie przeszkadza zapach samoopalacza. Niektórzy się tego zapachu czepiają, ja go lubię. Podsumowując dalej, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten spray, to jest niesamowicie wygodne na plecy. Ja się opalam sama. Zazwyczaj wygimnastykuję się tutaj rękami, tu, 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 w tyle, o w ten oto sposób sobie smarując. Z takim sprayem mamy o tyle ułatwienie, że możemy sobie, tak jak ja to robiłam, sprayem po prostu tutaj psikamy sobie po plecach. Bardzo wygodne. Czy jest to takie, powiedziałabym, oszczędne? No niekoniecznie, bo jak weźmiemy za duży rozprysk, wiecie o co chodzi, to siłą rzeczy ten <laughs> efekt tego atomizera, czyli tego produktu, jak sobie pryśniecie, gdzieś tam może Wam się obok ulotnić, ale bezpośrednio z butelki ja pryskam sobie po prostu po plecach. A jeżeli tym produktem chcę już nakładać właśnie na ciało, to ja sobie tego spraya, słuchajcie, nakładam bezpośrednio na rękawiczkę i wcieram w skórę. Natomiast to jest na tyle właśnie fajny sposób na opalanie miejsc trudno dostępnych, czyli właśnie czy te plecy, no, bardzo delikatna mgiełka i ten produkt w postaci właśnie tego sprayu jest taki delikatniejszy, powiedziałabym, ale też go bardzo, bardzo lubię. Perełką na torcie jest, słuchaj, wisienką na torcie, są te kropelki Radiant Glow. I słuchajcie, tutaj jest to produkt już znowu, ten akurat jest przeźroczysty. I te kropelki możemy używać, dziewczyny, bezpośrednio na skórę. Opalanie twarzy mamy w ciągu paru godzin. Naprawdę bardzo fajny efekt. Natomiast możecie też go dodawać jako taki stopniowy, powolny, delikatny etap opalania twarzy do Waszego ulubionego kremu. Czyli nakładacie sobie krem na dłonie, kapiecie parę kropelek i smarowujecie w skórę twarzy. Po czym zawsze trzeba pamiętać, że jeżeli robicie to gołymi dłońmi, a na przykład nie rękawicą, to musicie porządnie wyszorować dłonie, żeby Wam się po prostu nie porobiły zacieki. Ja bezpośrednio na twarz nakładam to. Jak już opalę sobie ciało, nakładam kropelki Parę takich kropelek na osobną rękawicę, którą mam typowo do twarzy i wcieram po prostu w twarz. Pamiętając, żeby dziewczyny dokładnie uszy sobie posmarować też i za uszami tutaj w tym miejscu, nie? Żeby sobie nie zostawić po prostu białej, nieopalonej plamy. A jeżeli chodzi, dziewczyny, o ten bronzer, to bronzer ma naprawdę bardzo ładny, taki lekko ciepły odcień. Rozświetlacz, szczerze Wam powiem, że mógłby być bardziej złoty, bo rozświetlacz jest bardziej w takim odcieniu szampańskim, bardziej jest tu wyczuwalna nuta chłodnego odcienia, jak dla mnie. Mógłby, popatrzcie, jest taki lekko biały, perłowy bardziej. Mógłby być po prostu bardziej żółty, bardziej ciepły do tego bronzera, wtedy by lepiej grał, ale ogólnie produkt mi się podoba. Nie zrobicie sobie nim krzywdy w ten sposób, że zrobi Wam się jakaś brudna plama, bo czasami bronzery mają to do siebie, że są takie jakby sine i wydaje się, że skóra jest brudna. Tutaj tego nie ma i też nie ma efektu pomarańczowej skóry. Wiecie, o co chodzi, że jest taki pomarańczowy kontur. Ja ten bronzer używam do ocieplania. Ja zazwyczaj, jeżeli się już maluję bronzerem, to nie są to ostre krawędzie konturowania, tylko bardziej takie ocieplenie. No, także słuchajcie, przedstawiłam Wam parę wersji, parę opcji samoopalaczy ze St. Moriz i chciałam tutaj zaznaczyć, że sama się na tym przejechałam, sama się na tym złapałam i dzięki właśnie rozmowie jedną z dziewczyn ze St. Moriz, tak z ręką na sercu, ja ten produkt, ten samoopalacz kupiłam na tej właśnie wcześniej wymienionej Cocolicie i zauważyłam faktycznie taką przypadłość, że niestety kiedyś te samoopalacze u nich w drogerii były troszeczkę lepsze. Była lepsza jakość, faktycznie działały tak jakby szybciej, takie czasami mam wrażenie, że akurat nie ta, ale wcześniejszą miałam też właśnie butelkę XL z St. Moriz kupioną na Cocolicie i faktycznie coś było z nią nie tak. Nie opalała tak fajnie, jak powinna. No i tak rozmawiając właśnie ze St. Moriz, prowadząc konwersację na Instagramie, St. Moriz, słuchajcie, bardzo często wypuszcza nowe formuły, ulepsza produkty, zmienia szatę graficzną i automatycznie produkty, które gdzieś tam wcześniej były wyprodukowane i które mają dziewczyny starszy tak jakby skład, nie że zły, tylko po prostu ten taki wcześniejszy skład, automatycznie są sprzedawane gdzieś tam za bezcen na dobrą sprawę. Jeżeli kupujecie produkty do samoopalacze, w ogóle wszystkie, wszelakie, jeżeli kupujecie samoopalacze z jakichś drogerii internetowych, to też nie mamy faktycznie pewności, ile ten produkt leży u nich na magazynie. Jeżeli na przykład kupicie sobie jakiś samoopalacz do twarzy czy też do ciała i zauważycie, że ma on zielonkawy nalot, albo na przykład na tym wieczku tutaj, jak sobie używacie ten produkt, zobaczycie, że tutaj robi się to takie lekko zielonkawe, no to niestety jest tylko spowodowane tym, że produkt nie jest już pierwszej świeżości, że przeleżał niestety dosyć sporą ilość czasu gdzieś tam na magazynie, że nie był dobrze przechowywany i tak było właśnie w przypadku tych samoopalaczy St. Moriz w formie XL. Pamiętam, że jak pierwszy raz kupiłam ten samoopalacz St. Moriz w butelce XL w tej drogerii, oznaczając oczywiście St. Moriz i drogerię, napisali do mnie właśnie dystrybutorzy St. Moriz do mnie napisało, że skąd mam <laughs> ten samoopalacz, z tej racji, że oni już ich nie produkują. Także nie wiem, później nawiązała się właśnie też rozmowa między Kokolitą, no i oni mi, bo im tam napisałam oczywiście, skąd mają produkty i tak dalej, i tak dalej. No stwierdzili, że jest to anonimowe źródło, że nie mogą powiedzieć. No, także tak to wygląda, wiecie, wierzę bardziej w St. Moriz, bo pytałam się u źródła, rozmawiałam, to chyba oni wiedzą, co wypuszczają na rynek. Także pamiętajcie, kupując tego typu produkt, samoopalacze to są pewne takie specyficzne produkty, do których też bardzo często i bardzo łatwo możemy się zrazić, na przykład kupując właśnie przeterminowany produkt. Podsumowując, samoopalacze St. Moriz będę kupować tylko w autoryzowanych punktach. Między innymi właśnie w sklepie online St. Moriz, gdzie teraz obecnie trwa jeszcze promocja, słuchajcie, walentynkowa, więc możecie sobie coś tam upatrzyć i wypróbować. Nie bać się samoopalaczy, po prostu pamiętajcie o rękawicy, o jakimś produkcie i najlepiej po prostu kupować tego typu produkty w sprawdzonych miejscach, bo no tak zauważyłam od jakiegoś czasu, że te pianki, które kupowałam właśnie w tej drogerii, no nie w tym sklepie internetowym, no niestety nie były takie jak wcześniej. Tyle w temacie. A St. Moriz, tak jak mówię, ulepsza formuły, produkuje coraz to nowsze kosmetyki, zmienia szatę graficzną, więc wiecie, jak to polega. Takie stare, wiecie w ogóle, jak to jest z kosmetykami, jak jest jakiś produkt wypuszczony wcześniej, weszło coś nowego, to ten starszy automatycznie jest sprzedawany za grosze, żeby to wyprzedać. Mam nadzieję, że Was zainteresowałam tutaj tą marką, że zachęciłam Was do tego, żebyście używały samoopalacze, jeżeli się nad tym zastanawiałyście i po prostu chciałyście spróbować, ale nie wiedziałyście jaki, no to najchętniej Polecam Wam właśnie te St. Moriz, ponieważ są naprawdę bardzo dobre jakościowo, po naprawdę bardzo fajnej cenie. Tyle. Linki zostawię Wam na dole, linka do sklepu internetowego St. Moriz. Tak jak mówię, tam teraz trwa akurat akcja promocyjna na walentynki, to możecie się pięknie opalić pomimo pandemii, pomimo lockdownu, opalić i pomyśleć, że byłyście na pięknych wakacjach na plaży ze złotym słońcem. Poniosło mnie. Tymczasem ja się też opalę dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że filmik Was zainteresował. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!